Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk, a moim gościem w Gazecie Finansowej i Państwa gościem jest profesor Paweł Wojciechowski, ekonomista, były minister finansów, szef Rady Gospodarczej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Jednolity kontrakt o pracę. Nie młody projekt, bo już w dwa tysiące piętnastym roku Platforma Obywatelska miała takie założenia, jeśli chodzi o wybory. Potem jeszcze Prawo i Sprawiedliwość chciało się go kilkukrotnie podjąć, ale to wszystko spełz, te próby spełzły na niczym. Teraz podobno Krajowy Plan Odbudowy będzie temu sprzyjał, ale bardzo bym chciała się dowiedzieć od pana profesora, czym jest jednolity kontrakt o pracę, jakie problemy może rozwiązać, a jakie mnożyć.
Tak, rzeczywiście ten jednolity kontrakt jest to koncepcja na razie, która może być wdrożona na podstawie ka- spełnienia kamieni milowych przez polski rząd, czyli prawdopodobnie przez nowy rząd już, bo ten rząd do tego czasu pewnie rządzić już nie będzie. I to jest koncepcja nie nowa, tak jak pani powiedziała, pani premier Kopacz próbowała tą koncepcję dopracować. Ona polega na tym, że niezależnie od tego, jaki jest typ umowy, czy to jest umowa cywilnoprawna, na przykład o dzieło, zlecenie, czy umowa o pracę, to obowiązują te same reguły, na przykład w zakresie wypowiedzenia umów o pracę, w zakresie oskładkowania tych umów, w zakresie opodatkowania tych umów, tak żeby sposób oskładkowania czy opodatkowania umów nie wpływał w sposób decydujący na tak zwaną segmentację rynku pracy, czyli na wybór formy prawnej, a tym samym wypychanie pracowników na przykład z umów o pracę, które są najbardziej popularną umową na rynku pracy. Czyli chodzi o ucywilizowanie rynku pracy w taki sposób, żeby wszystkie komponenty mniej więcej tak samo podobnie wyglądały w zakresie pracy zależnej. Tak, bo co do przedsiębiorczości, przedsiębiorców to jest inna historia, natomiast w zakresie pracy zależnej one wszystkie powinny być ujednolicone, ale to nie oznacza wcale tego, że, że, że umowy cywilnoprawne byłyby zlikwidowane, tylko byłby taki parasol, który by tworzył jak gdyby pewną regulację nadrzędną wobec tych umów cywilnoprawnych i wobec umów o pracę.
No tak, ale to mi się kojarzy z tym, że jak coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo.
No tak, ale
Mówię o tych jednolitych regułach.
tak, oczywiście, bo tak naprawdę te reguły powinny być jednolite, bo nie ma powodu, dlaczego na przykład umowy cywilnoprawne typu umowy zlecenia są oskładkowane do poziomu minimalnego wynagrodzenia, a powyżej już nie, a na przykład umowa o pracę jest oskładkowana w pełni, też powyżej minimalnego wynagrodzenia. Te przepisy nie mają żadnego sensu ani ekonomicznego, ponieważ osoby, które dzisiaj podejmują się pracy na umowach cywilnoprawnych, na umowach zlecenie, na przykład będą miały emeryturę w związku z tym niższą około osiemnaście procent średnio, a w grupie o niskich dochodach typu na właśnie poziomie minimalnego wynagrodzenia o czterdzieści pięć procent niższe, w niższe emerytury. W związku z tym, jak można powiedzieć tak, śmieciowe kontrakty powodują śmieciowe emerytury. E, Dlatego e, cała koncepcja jednolitego e, kontraktu zmierza do tego, żeby to ten rynek ucywilizować, żeby nie następowi-, następo-, następowało wypychanie z typowej umowy o pracę na te umowy cywilnoprawne, które w przeszłości również były traktowane jako pewnego rodzaju taki wyjątek od reguły. I ta prowizorka rzeczywiście trwa dzisiaj wiecznie. Te umowy są gorsze dla pracowników z punktu widzenia ochrony ich praw pracowniczych i gorsze z punktu widzenia ochrony praw przyszłych socjalnych, takich jak wysokość emerytur.
Te jednolite kontrakty o pracę mnożą pytanie o to, w jaki sposób mają być świadczone krótkotrwałe usługi dotychczas realizowane przez zlecenia. I jeśli chodzi o określony czas pracy, jak to będzie regulowane, skoro wszyscy, a w praktyce coraz więcej osób tak naprawdę chce wykonywać obowiązki w sztywnych, nie chce wykonywać obowiązków w, w takich widełkach czasowych, w sztywnych godzinach pracy.
Tak, i to jest, to jest pewien problem, zwłaszcza na przykład w stosunku do umów o dzieło, to tego się nie da zastosować, tak, bo umowę o dzieło realizuje się we własnym zakresie i tylko dostarcza się rezultat tej pracy, czyli dzieło. A w przypadku umów zlecenia jest inaczej, bo to jest praca zależna, gdzie zleceniodawca mówi tak naprawdę, jaką pracę ktoś powinien wykonywać i to jest umowa, umowa, którą się wykonuje na zasadzie pewnej staranności wykonania tej, tejże pracy i trochę się innymi regułami rządzi, tak? I oczywiście dzisiaj ta fragmentacja rynku pracy jest dość znaczna w Polsce, jedna z największych w, w Unii Europejskiej. Również w przeszłości mieliśmy jak najwięcej w Unii Europejskiej umów na czas określony, tych tak zwanych terminowych. Obecnie Hiszpania ma ich więcej. I tutaj nawet nie chodzi o to, żeby te umowy cywilnoprawne przekształcać w umowę o pracę, tak? Czyli usztywniać ten rynek pracy, tylko żeby było to z, w dwie strony działało. Czyli z jednej strony zliberalizować podejście do na przykład w zakresie zwalniania pracowników, tak? W jakim sensie wypowiadania umów o pracę, a z drugiej strony jak gdyby zwiększyć ochronę wobec osób, które mają umowy cywilnoprawne. Czyli jak gdyby ruch jest z dwóch stron, ale w taki sposób, że na przykład jeżeli ktoś pracował dwa miesiące i wszystko jedno, czy na umowie, przepraszam, dwa miesiące na umowie cywilnoprawnej, czy na umowie o pracę, to tego, tego taki sam okres wypowiedzenia. Ktoś pracował, we Włoszech wprowadzono jednolity kontrakt. Zasada była taka, że jeśli ktoś pracował rok czasu, to wszystko jedno, jaką miał umowę, to tak naprawdę miał dwumiesięczne wypowiedzenie, ale łatwo było zwolnić. Czyli w sumie jest to tak pewien kompromis.
Coś musi być trochę droższe, a coś musi być trochę tańsze. Tańsze mają być umowy o pracę z punktu widzenia oskładkowania, droższe muszą być umowy zlecenie. To samo dotyczy praw pracowniczych. Bardziej restrykcyjne muszą być regulacje dotyczące umów zlecenia i mniej restrykcyjne dotyczące umów o pracę. I w ten sposób dochodzi do wyrównania i następuje ten efekt takiej segmentacji rynku pracy, który jest niekorzystny, tak, dla, dla, dla całego rynku pracy, ponieważ no, powoduje pewne anomalie, a na końcu te osoby, które są wypychane właśnie na te tak zwane śmieciówki w cudzysłowie, mają dużo niższe świadczenia, na przykład emerytalne, ale również rentowe.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt są przeciwko śmieciówkom, jakby w założeniach państwa wyborczych.
Tak, no chcielibyśmy, to, to o tym, o tym, że trzeba zlikwidować śmieciówki, mówią wszyscy od kilkunastu lat. Ja pamiętam taką książkę profesora Marka Belki, który napisał, że polski rynek pracy jest chory. Tu cytuję pana profesora. No właśnie dlatego, że jest ta duża fragmentacja, zupełnie potrzebna. Myślę, że wielu pracodawców też chciałoby większego utylizowania tego, tego, tego rynku, żeby on był przede wszystkim prosty, przejrzysty, nie naruszał praw pracowniczych, a z drugiej strony również gwarantował pracodawcom, że te umowy są bardzo proste, jasne i można tak naprawdę wiadomo, na czym się stoi. Tak? W Polsce ten system jest bardzo skomplikowany. Po Polskim Ładzie doszło do niesamowitego spiętrzenia różnych, różnych koncepcji typu na przykład nowych baz podatkowych wobec działalności gospodarczej, różnych elementów, które skomplikowały na tyle system, że dzisiaj tak naprawdę nie wiemy, tak naprawdę pracownicy bardzo często nie wiedzą, jakie mają prawa, a pracodawcy nie wiedzą, jakie muszą płacić za nich czasami podatki, składki. To wszystko jest bardzo skomplikowane i głównym zasadą jednolitego kontraktu jest to, żeby to rzeczy uprościć, a jednolitej daniny, za którą właśnie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt się opowiada, która była koncepcją, którą ja przygotowałem już kilkakrotnie dla kilku rządów, jest też ujednolicenie tego wszystkiego, tak żeby te bazy podatkowe, również, również ulgi były wszystkie ujednolicone pomiędzy różnymi kontraktami pracy, żeby było prościej dla pracodawców.
Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego przeprowadzone mają zostać konsultacje z partnerami społecznymi oraz opublikowany raport w tym rozwiązaniu.
No jeżeli ktoś jeszcze wierzy w tym kraju w konsultacje społeczne,
No właśnie, co to miałoby oznaczać?
na razie nie słychać o żadnych konsultacjach. Wiadomo, że konsultacje mają być przygotowane. Wydaje się, że powinny one nastąpić w Radzie Dialogu Społecznego, gdzie są reprezentanci pracodawców i pracowników. Natomiast być może w jakiś inny sposób będą one postępowały. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, rząd polski dzisiaj chyba się liczy z tym, że K P O po prostu nie będzie. W związku z tym, czy to ma jakieś znaczenie? Ta sprawa pewnie zostanie przekazana do kolejnego rządu i kolejny rząd się będzie martwił, jak to zrealizować.
Sprawa ujednolicenia kontraktów o pracę.
Tak, i, i tak, jeżeli to stanie się, jeżeli K P O jest tym programem, na podstawie którego spełnienie, którego wymagane jest spełnienie właśnie ustawy, przygotowanie ustawy o jednolitym kontrakcie, który to rząd sam chce wprowadzić, obecny rząd, no to to przejdzie na kolejny rząd, bo ten termin ostateczny na wprowadzenie jednolitego kontraktu jest do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc będzie to na pewno po wyborach.
Bardzo dziękuję. Pan profesor Paweł Wojciechowski był gościem Gazety Finansowej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.